Dzień dobry, witam w programie Na Osi w cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić. Będziemy razem z Romanem Latyną oceniać sytuację na drodze. No i co będziemy?
I będziemy próbowali wskazać, dlaczego to się mogło tak wydarzyć. I będziemy prosili, żebyście potem nam przysyłali swoje opinie. Witam serdecznie. Andrzej Wachowski i ja, i bierzemy się do roboty.
I Roman Latyn.
Tutaj sobie pan tak wymyślił, że pojedzie o.
Oho.
Tak sobie pan wymyślił taką drogę.
Boże święty, a tu hamuje, dziewczyna hamuje i to mocno, ale niestety nic się nie udało. No, hamulce poszły do końca. O, proszę, już wie, że tu się coś będzie działo. Bogu ducha winna dziewczyna, a pan sobie zawracanie wymyślił, tak? O, i tu nagle buch. I o co tu chodzi? Dlaczego? Nie, no jest przejazd na lewo.
Jest przejazd, tak, bo tutaj jest pas do lewoskrętu.
Tak.
Tu widzimy strzałkę, o.
Do lewoskrętu, tak, tak, tak.
Tylko że
Zajechał drogę tramwajowi, no przecież on musi przepuścić
dokładnie tak powinien zrobić.
Musi przepuścić ten tramwaj, no. Co z tego, że sobie miga kierunkowskazem, no. Nie ma prawa wjeżdżać na... To jest pojazd szynowy, ma pierwszeństwo i koniec, no. A mógł jeszcze przyhamować i... Po prostu jak się nie patrzy w lusterka, to później tak jest. To było po prostu zajechanie drogi tramwajowi i dobrze, że tu nie było sprzeciwka tramwaju.
No, przed chwilą przejechał właśnie.
Przejechał, dokładnie.
Wcześniej przejechał drugi wóz, co widać, o tutaj, a tak jakby ten pan się dostał między dwa tramwaje, to by była katastrofa.
Tak, tak. O, tak, tak. To już by była katastrofa. No.
To tak bezmyślnie wykonany skręt w lewo.
No, tak.
Zupełnie taki
No, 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 no.
bez zwracania uwagi na to, co się dzieje, czy jakiś pojazd inny jedzie z tyłu za nim, czy nie jedzie.
Tak. Aha.
Ja chcę skręcać i skręcam.
Tak. Mamy lusterko po co? Nie wiadomo po co. No. No, i później dochodzi do takich sytuacji. Jak byś to nazwał?
No, to jeszcze jest taka oto rzecz, że tramwaj, współczesny, nowy tramwaj, taki członowy, z kompletem pasażerów, to może ważyć 60 ton, a samochodzik osobowy waży 1,5 tony.
Tak, dokładnie.
No więc różnica jest znaczna i na pewno nie ma żadnych szans na to,
Dokładnie. Nikt się z koniem nie nakopał.
żeby z przecinakiem wyjść zwycięsko z walki.
No. Tak, dokładnie. Tak, tak.
A tutaj no, auto zostało przymusowo zawrócone. O, tak bym to określił.
A, tak byś to przymusowe zawracanie, tak? A, no może można tak nazwać.
Przymusowe zawracanie samochodu.
Miejmy nadzieję, że ten kierowca tam cały zdrowy wyszedł z tego samochodu. Oczywiście samochód na pewno, nie? No ale trudno.
Coś się musiało zgnieść w takim pojeździe przy uderzenie, jak to ładnie nazwałeś, przecinakiem, tak?
Tak, przecinakiem.
No bo taki tramwaj można porównać do takiego dużego przecinaka.
No.
No, a ja zapraszam do programu Na Osi, a ty, Romek?
A ja, jak zawsze, na kanał YouTube zapraszam. Subskrybujcie, lajkujcie i dzielcie się waszymi opiniami na temat tych zdarzeń, które pokazujemy.
Lajkujcie. Piszcie do nas na YouTubie.
Może my to źle oceniamy, może wy macie inne zdanie, może słuszne.
Dokładnie.
Tak?
No.
Czekamy na wasze opinie i oceny.
Zapraszam do programu Na Osi, do cyklu Nie zabijaj, nie daj się zabić już za tydzień. Cześć.
Do zobaczenia.